Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem liniowym. No był kiedyś, ale dlaczego nie zrobić drugi raz? Mamy mega linię, ekstra linię, super linię i szczęśliwe linie, czyli wszystkie dostępne linie. Mega linię numerek 8, ekstra linię 10, super linię 2, szczęśliwe linie numer 71 i są to wszystkie zdrapeczki podane przez panią. Wkład, jaki tu mamy, 38 zł. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco. Za oknem coś tam wiercą, cudują. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać, ale jak będzie, to trudno, przeżyjecie. Na innych kanałach słuchacie ptaszków, u mnie posłuchacie wiercenia. Myślę, że jak wytrzymujecie gdzie indziej, to i tu wytrzymacie. Nic nie nadrapywałam. Trzymajcie kciuki. Szukamy pika, jakbym coś pomijała, no to sorry. Później się znajdzie albo i nie znajdzie. Jeżeli kogoś bardzo razi pomijanie, nie może wręcz oglądać, bo mu żyła wychodzi, no to niech idzie gdzie indziej. Sayonara. Sakwa, sakwa, sakwa. Jabłuszko. Nie widzę. Księżyc. Przed chwilą zjadłam pyszne truskawy, tak słodkie, zarąbiaszcze. Normalnie nie mogłam się powstrzymać. Trzeba korzystać, nie? Póki są i nie są za jakieś tragicznie duże pieniądze. Winogrono. Coś ubogo z tymi symbolami. O proszę, tu już księżyc pominięty, standard, kluczyk. O proszę, daliby truskawkę, to by wygrana była. A mamy kraba. Gwiazda. Gruszka mogłaby być. Kości. Trefl. No dają to, co nie potrzeba. Banan. Arbuzika by dali, podkowę, proszę. Zawsze tak jest, jak brakuje po jednym, to praktycznie nie ma mowy o wygranej. Wiśni nie ma. Dzwon. Diament. Pomarańczy nie ma i tęcza. No i tak jak myślałam, pierwszy pustak zaliczony, AS, AS kontrolna. Kolejna zdrapka. Lecimy z super liniami. Mam nadzieję, że będzie widać ok. Myślę, że tak. Mieścimy się. Jest krab.
Wiatrak. Coś ostatnio te linie nie chcą mi wchodzić. Nawet jak widzieliście na maratonie, to właśnie jakaś bida. Może się dzisiaj coś odczaruje. Bo słabo, słabo. Zresztą ostatnio to w ogóle żadne te zdrapki nie chcą wchodzić. Co tu dużo mówić. Piłka, piłka, piłka. Okulary. Tu mamy nawet dwie sztuki. Dzwon. Biedroneczka. Nie widzę, a widzę. Proszę bardzo. Już myślałam, że nie widzę. Rolka. No teraz nie widzę. Serducho. Serducho dla Was wszystkich za obecność. Czapa. Nie widzę czapy. Cicho biegi firmy Szelest. Coś też ubogo z tymi symbolami. Podkowa. Tu są dwie. O, jak powiedziałam ubogo, no to sypnęli podkową. Łódź. Popcorn. Nie widzę. Parasol, parasole widziałam. Daliby coś wygrać dziady. Rower. Rower też widziałam. Lody. Lody też widziałam. Tu jedne i tu. Kwiatuszek. Kości. No i chyba kolejny pustak. Słoneczko. No i dupa blada. Kontrolne A, B. No słabo, powiem Wam, słabo. Przechodzimy do ekstra linii. Będziemy się tutaj przesuwać, no bo tu nie dam rady w całości. Niestety. Mamy rolkę. Czy gdzieś jest rolka? Nie widzę w ogóle. Kości. Kości są tu, tutaj. I przesuwam się, bo nie będziecie widzieć. Kości, kości. Ok, wiecie co, ja swój burdel tu przeniosę. O, to będzie łatwiej. Kolejny symbol. Mamy bryle. Czy gdzieś są bryle? Są tu na dole. Super, jedne, ale są. Podkowa. Czy gdzieś jest podkowa? Jest podkowa tu, tu i tu, i tu.
Kolejny symbol jest to czapka. Już nie pamiętam, kiedy ja coś wygrałam w tych liniach. Nie widzę czapki. Mamy piłkę. Także coraz gorzej z tymi wygranymi. Więcej nie widzę. Krab. Tu nawet dwa. I to aż tyle. Słoń. Okej. Lody. Czy gdzieś są lody? Są na dole. I chyba tylko jedne. Klucz. Tęcza. No, gdzie te wygrane do jasnej, ciasnej? Łódź. Łódź, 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 łódź. Nie widzę, albo nie ma. Albo ślepota. Kwiatek. Czy gdzieś jest kwiatek? Też, słuchajcie, nie widzę. Nie no, tragedia. Tragedia. Sakwa. Czy gdzieś jest sakwa? Nie widzę. Rower. Ja albo jestem aż tak ślepa, albo połowy symboli nie ma, nie wiem. Biedronka. Też nie, już chciałam mówić, też nie widzę, ale jest. Okej. Cicho biegi. Spojrzałam na nie i się pojawiły. Cicho biegi, cicho biegi. No trochę dali tych klapek, żeby to jeszcze się na wygrane przekładało. Cytrynka. Okej. Kolejny symbol, słoneczko. Jakoś szaro, kurczę, się zaczyna robić na dworzu. Cieplutko, ale pochmurnie dzisiaj, jak nagrywam. Ok. Kolejny symbol, parasol. Tu mamy parasolkę. Tu jest parasolka. I tu. Kolejny symbol, księżyc. Księżyc mamy tutaj, tutaj i tu. Ptak. Tu mamy ptaszydło. Ok. Chyba lipa będzie. Motyl w ogóle nie widzę. Dzwon. Tu mamy dzwon. Tu jest dzwon. Tu są dzwony. I tu przedostatni symbol jest to leżak.
I ostatnia nadzieja, serducho. No i chyba mamy kolejnego pustaka. Świetnie. Masakra. Co mi za kobieta zdrapki dała. Kontrolne P, D i H. Kolejny pustak do kolekcji. Ostatnia zdrapka, ostatnia nadzieja. Mega linie. Sami powiedzcie, szybko mi idzie to drapanie linii. <laughs> Co my tu mamy? Trzymajcie mocno kciuki, bo to ostatnia nadzieja, zdrapka z numerem 10. Prezencior. Chyba jeden. Liść. Czy gdzieś jest liść? Tu mamy liście. Tam lotto stale daje z liścia. Kolejny symbol cichobiegi. No, trochę cichobiegów dali. Szałciał. Winogrono. Czy gdzieś jest winogrono? Jest. Aż jedno tu, chyba że gdzieś pominęłam. Jest to możliwe. Naszyjnik. Czy gdzieś jest naszyjnik? Słuchajcie, nie widzę. Serducho. No, serducha są. A raczej jedno jest. Pierścionek. Tu mamy pierścionek. Tu jest pierścionek. I to chyba tyle. Zegar. Zegar jest tutaj. Tu jest zegar. I to chyba tyle. Tęcza. No to mogliby dać jeszcze podkowę i już bym była zadowolona. O, albo kokosa. Chociaż zwrocik. To zawsze coś, nie? Niż zero całe. No ja nie wiem, nie mam szczęścia ostatnio. Biedronka. Czy gdzieś jest biedronka? Nie widzę. Wisienki. Wisienki są tu. I czy gdzieś jeszcze są wisienki? Nie widzę. Najwyżej się później znajdzie. Motyl. Czy gdzieś jest motyl? W ogóle symboli nie ma, jakaś żenuła. Arbuz. Więc po prostu porażka z nimi. Arbuz. Symboli jak na lekarstwo. Tragedia. Ostatni po tej stronie symbol jest to sakwa. Tu jest sakwa. Tu. Tu.
I tu. Dobra, druga mańka, ostatnie szanse, cytryna. Dadzą coś czy nie dadzą? Nie widzę więcej. Lody. To korona by też mogła być. Kuszą, naprawdę. Kuszą, kuszą i nic więcej. Kolejny symbol, popcorn. Kłódka też widzicie może być. No tyle możliwości. Daliby coś. Ok. Rower. Rower widziałam. No ale nic nam to nie daje. Aż jeden chyba znowu. Gwiazda. Kolejny symbol, piórko. Piórka też widziałam. Piłka. Piłkę tu mamy. I tu klucz. Czy gdzieś jest klucz? Nie widzę chyba nigdzie. Flaming. Flaminga gdzieś tu widziałam. Tu jest flaming. I tu jest flaming. Ok. Słoneczko. O, to aparat mógłby być. Mógłby być ananas. Coś czuję, że będzie wielkie G. Kolejny symbol, kłódka. Jest, jest linia, słuchajcie. Odcinek uratowany. Nastękałam się i jest. Nawet jak zwrocik, to już wiecie, lżej, nie? Kłódka jeszcze tu. Szminki, słuchajcie, w ogóle nie widziałam. Kości, przedostatni symbol i też go nie widzę. I dzwon, czy gdzieś jest dzwon? Tu jest dzwon. Tu, tu i tu dwa. No dobrze, także mamy jedną linię. Cytryna jest, popcorn, popcorn jest i kłódka jest. Także sprawdźmy, co my tu mamy. No jest zwrocik, 20 zł, ale jest, w bonusie musimy mieć dolara, a jest perła, kontrolne powinny być B. I są, zgadza się. No i fajnie, chociaż tyle. Przechodzimy do podsumowania na 30 ile? 38 zł na cały pakiet linii. Wygrała nam jedna zdrapka liniowa Mega Linie i dała nam zwrocik 20 zł. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa, pa, pa.